Weekend majowy to jeden z najpopularniejszych terminów urlopowych. Tak naprawdę majówka rozpoczyna sezon letni, który kończy się w październiku. Z całą pewnością coraz chętniej i częściej spędzamy weekend majowy za granicą. Myślę, że jest to związane z ogólną tendencją do większej dbałości o wypoczynek, o efektywne spędzanie wolnego czasu. Obecnie majówka to nie tylko krótki piknik z kanapkami, ale coraz częściej zaplanowany dłuższy wypoczynek. Zainteresowanie weekendem majowym jest również związane z układem dni wolnych. Na przykład w ubiegłym roku był on na tyle korzystny, że liczba osób wyjeżdżających w maju, tutaj należy powiedzieć, iż gro stanowili klienci wyjeżdżający na weekend majowy, wzrosła o pięćdziesiąt dziewięć procent w porównaniu z tym samym okresem w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to pierwszego maja wypadał w niedzielę. W tym roku układ dni wolnych jest bardzo korzystny, wystarczy wziąć trzy dni wolnego, aby wypocząć aż dziewięć dni, dlatego zainteresowanie weekendem majowym jest bardzo duże. Zainteresowaniem cieszy się cała oferta. Najchętniej wybieramy wypoczynek w ciepłych kurortach nad morzem. Wybieramy hotele czterogwiazdkowe z all inclusive. Największą popularnością cieszą się wyspy greckie, na przykład Kreta i Rodos, również Majorka, Turcja. Wybieramy chętnie Tunezję, ale również udajemy się na weekend majowy dalej, na przykład na Wyspy Kanaryjskie czy w miejsca egzotyczne. Weekend majowy to dobra pora, aby rozpocząć przygodę na czterech kółkach. Zainteresowaniem cieszy się cała oferta z własnym dojazdem. Najpopularniejsze są wakacje w Chorwacji, we Włoszech, ale również w mniej znanych dotychczas zakątkach, na przykład w Rumunii czy Czarnogórze. Tygodniowe wakacje w Chorwacji w hotelu czterogwiazdkowym z dwoma posiłkami będą kosztować nas około dziewięćset złotych, natomiast w Toskanii tysiąc czterysta złotych.